Cześć kochani, witam Was gorąco na moim kanale i zapraszam dzisiaj na film, w którym pokażę, jak przygotować chleb na piwie, czyli prosty i smaczny wypiek, który zachwyci niejedno podniebienie. Zapraszam do oglądania filmiku.
Do dużej miski wsypujemy mąkę pszenną, dodajemy proszek do pieczenia, sól oraz cukier. Wszystko mieszamy łyżką. Następnie wlewamy piwo, dodajemy jajka i całość mieszamy łyżką do połączenia się składników. Dłonią zagniatamy ciasto. Do posmarowanej tłuszczem foremki na chleb przekładamy ciasto, a następnie pieczemy je w piekarniku rozgrzanym do temperatury 200 stopni Celsjusza około godziny. Po upieczeniu chleb studzimy w piekarniku. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na mój kanał Smakowite Dania oraz na stronę smakowitedania.com.